Siema, dzisiaj pierwsze wrażenia z skarpetek Todo. B P Light, bla bla bla, a trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, bo to damskie. I to są skarpetki merino. Todo, Falcon Trail, Brilliant Merino. Tutaj co? A, że to jest wełna i to trzeba myć w specjalny sposób. Merina jest aż pięćdziesiąt parę procent. Później są jakieś sztuczne, żeby to po prostu utrzymać fajnie w całości. Także taka tam bajerka. No, jeden ściągacz na górze, jeden ściągacz nad kostką, jeden ściągacz w śródstopiu. Troszkę dół jest bardziej miękki, góra tutaj widać jest zrobiona bardziej oddychająca, czyli całkiem, całkiem sensownie. Nawet tutaj takie widać całkiem spore te otwory, czyli <clears throat> bardzo oddychający model. Więc wygląda skarpetki z Todo całkiem, całkiem spoko.